Cześć, dzisiaj pokażę wam, jak się zarejestrować na nowym serwerze Metin BoloMt2. Tutaj na dole mamy sieci. Pierw pobieramy Hamachi. Żeby się zarejestrować, musimy być podpięci pod Hamachi. Potem wchodzimy tutaj w ten link, co tutaj jest. O, tutaj. O, akurat ja jestem zalogowany. Dwie sieci są, ja jestem pod pierwszą sieć podpięty. Pierwsza na pewno będzie pełna. Nie wiem jak z drugą. Tylko coś długo się rejestracja ładuje, nie wiem czemu. Powinna się załadować. Można próbować kilka razy. Ale raczej każdy będzie wiedział, jak się to zarejestrować. Za chwilę napiszę, co w którym polu piszemy. Pierwsze mamy ID, drugie hasło, trzecie powtórz hasło, czwarte kod usunięcia postaci. No i to by było na tyle. Cześć.